O czym będzie ten odcinek Kamila objaśnia mi świat? Opowiem Ci o warsztatach w Ośrodku Terapii Leśnych, o lasoterapii, czyli kąpielach leśnych i o moich ulubionych miejscach w naturze, gdzie jeżdżę, żeby się odstresować i odpocząć w przyrodzie. Dowiesz się też, dlaczego spacery w lesie są zdrowe, czego dowiedziałam się na warsztatach kąpieli leśnych, dlaczego wiele rzeczy związanych z lasoterapią ma japońskie nazwy i co to jest komorebi i shinrin-yoku. W lesie zmniejsza się poziom przygnębienia i niepokoju, a zwiększa się energia do działania i radość życia. Lasoterapia to zanurzenie się wszystkimi zmysłami w lesie, to praktykowanie uważności, zachwytu nad przyrodą i wdzięczności za naturę. Żeby być zdrowym, trzeba codziennie spacerować. Idźcie do lasu, bo to zdrowe, a kroki się same nie zrobią. A potem słuchajcie podcastu w ulubionej apce już w najbliższy piątek i polecajcie go swoim znajomym.
Słuchacie podcastu Kamila objaśnia mi świat.
Cześć! Jeśli chcesz wiedzieć, co u mnie, to mam nową pracę od września. Szybko poszło. Tak naprawdę byłam tylko na dwóch rozmowach w miejscu, gdzie pracuję teraz i na drugiej rozmowie na nieistniejącym lotnisku. Kiedyś na studiach uczyłam angielskiego. To był mega zajęty czas dla mnie, bo studiowałam na Miszu i jednocześnie pracowałam. Miałam cały dzień od poniedziałku do niedzieli zajęty. Uczyłam wtedy angielskiego taką laskę. Zastanawiałam się, czym ona się właściwie zajmuje, bo zawsze miała czas, zero stresu, a biedy nie było. Zapytałam ją o to i okazało się, że z zawodu jest kierownikiem nieistniejącego sklepu. Że co? Otóż podpisała umowę w miejscu, które miało być otwarte w nowym centrum handlowym. Potem budowa tego centrum się przeciągnęła, tak z pół roku, ale jej pracodawcy bardziej się opłacało płacić jej pensję niż robić za jakiś czas znowu rekrutację. Więc była kierownikiem nieistniejącego sklepu. Taka praca marzeń dla przepracowanej studentki. Więc jak zobaczyłam, że jest ogłoszenie w Centralnym Porcie Komunikacyjnym, to od razu wysłałam CV. Na miejscu okazało się, że w biurze tego, przypomnijmy, nieistniejącego lotniska, które nie istnieje i być może nigdy nie powstanie, pracuje obecnie 400 osób, które codziennie chodzą do pracy w bardzo ładnym biurze, dobrze ulokowanym w Warszawie i co miesiąc dostają pensję z naszych podatków. Nie dostałam tej roboty, chyba dlatego, że nie jestem z PiS-u, ale pracuję w jeszcze lepszym miejscu i kiedyś Wam opowiem.
Jeszcze z newsów, to byłam na bardzo fajnych warsztatach w Ośrodku Terapii Leśnych. Co się robi w takim miejscu? Zaraz Ci opowiem, w końcu o tym jest ten odcinek. A te kąpiele leśne i terapie leśne to są takie wyjazdowe warsztaty w lesie, gdzie uczysz się zażywać kąpieli leśnych. To też zajęcia z medytacji i z relaksu, bo odpoczywanie jest trudne, a najciężej jest dbać. Poznałam tam Jolantę Sokołowską, jest ona biologiem i psychoterapeutką i prowadzi te warsztaty jako terapię lasem. Ma też prywatny las i ośrodek terapii leśnych w Michałówku koło Nieborowa. Super by było mieć własny las, jak Korwin-Mikke. Pamiętam, że jak w czasie pandemii zakazano wstępu do lasów i parków, to Korwin ogłosił, że zaprasza wszystkich do swojego lasu, swojego własnego koło Józefowa. Może kiedyś ja też Cię zaproszę. A wracając do tych kąpieli leśnych, bardzo lubię takie rozproszone światło słoneczne prześwitujące przez liście drzew. To jedna z lepszych rzeczy w spacerowaniu w lesie. Oczywiście jest japońskie słowo na to. To słowo to komorebi. Wiele rzeczy związanych z lasoterapią ma japońskie nazwy. Dlaczego? Oczywiście w innych krajach też od zawsze doceniano drzewa. Pito różne leśne herbatki, pisano wiersze pod lipami, zamieniano grzybobranie w sport narodowy, a w sezonie na jagody także uskuteczniano różne leśne wędrówki o charakterze zbierackim. Ale pierwszym krajem, który docenił związek przyrody ze zdrowiem, była właśnie Japonia. Mają tam nawet narodowy program kąpieli leśnych. To takie coś jak nasze sanatoria. Mają też badania naukowe nad korzystnym wpływem lasoterapii. Badania te pokazują, że w lesie zmniejsza się poziom przygnębienia i niepokoju, a zwiększa się energia do działania i radość życia. Mają też całą taką leśną ideologię. To się nazywa Shinrin-yoku. Według tego lasoterapia jest zanurzeniem się wszystkimi zmysłami w lesie. Jakie ma to przynieść korzyści? Idziemy do lasu, żeby się oczyścić i zrelaksować. Odczuć wewnętrzne korzyści z bycia w naturze. Kąpiele leśne zaczęły się jako japoński rytuał otwarcia zmysłów, odpoczynku w przyrodzie, jako warsztaty uważności, warsztaty zachwytu lasem i warsztaty wdzięczności za naturę. Dlaczego spacery w lesie są zdrowe? Drzewa wytwarzają korzystne dla ludzi jony ujemne. Spacery w naturze to lepsze samopoczucie i koncentracja, bo drzewa są źródłem tlenu. Thank you, Captain Obvious. Nasz wzrok i układ nerwowy odpoczywają, gdy patrzymy na zieleń i błękitne niebo. To takie atawistyczne. Poza tym spacer to najzdrowszy sport, a kroki się same nie zrobią.
Oprócz tego drzewa iglaste produkują zdrowe olejki eteryczne i żywice. Na przykład olejek sosnowy. Poprawia jakość snu i odporność. W lasach sosnowych można poczuć przypływ energii. Natomiast lasy dębowe obniżają ciśnienie i uspokajają. Brzozy produkują najwięcej jonów ujemnych, a na wiosnę poją nas sokiem z brzozy. Podobno to najlepsze drzewa, jeżeli szukamy spokoju i harmonii wewnętrznej. Herbatka z kory wierzbowej to naturalna aspiryna. Łagodzi stany zapalne w organizmie. Lipa daje cień w czasie upałów, a herbatka z lipy wspiera nas przy przeziębieniach. Spacery leśne dodają energii i obniżają nasz poziom stresu. Naturalne atawistyczne odprężenie, które pomaga każdemu, bo stabilizuje nastrój, poprawia sen i daje nam dobre samopoczucie. Możemy zwolnić tempo i odprężyć się. Odzyskać spokój. Zrobić sobie przerwę od hałasu czy internetu. Lasoterapia ma uruchomić układ przywspółczulny, odpowiedzialny za relaks, ale też zapewnić po prostu kontakt ze sobą i autorefleksję, która jest konieczna, żeby zdrowieć. Czego dowiedziałam się na warsztatach kąpieli leśnych? Podobno drzewa mają aż 15 zmysłów. Porozumiewają się węchowo, elektrycznie, przez korzenie i przez ziemię, na której rosną. Las może być bardzo różnorodny, zwłaszcza jeżeli porasta tereny, gdzie kiedyś były zabudowania i domy. A teraz jest tam zagajnik akacjowy obok lip, lasek brzozowy przechodzi płynnie w sosnowy. Każda część lasu ma trochę inny klimat. Rosną tam inne grzyby, jest odmienny nastrój. Nie jest jak na takiej farmie drewna, czyli w monokulturze, gdzie mamy jakiś typowy las, który został zasadzony z drzewami w takim samym wieku, w takiej samej odległości. Właśnie taki las jest tam koło tego Nieborowa i w czasie spaceru Jolanta Sokołowska pokazywała nam przyjaźnie drzew. Bo drzewa to nie są martwe istoty. Drzewa łączą się, aby móc przekazywać sobie substancje odżywcze i chronić się od wiatrów i burz. Mogą rosnąć przytulone do siebie. Ale są też leśne antypatie, gdy drzewa odpychają się, rywalizując o światło i wodę. Są średniej wielkości drzewa z bardzo rozłożystymi korzeniami. Są drzewa, które są domami leśnych zwierząt. Są takie, które są typowe, są takie, które są nietypowe. Najbardziej podoba mi się to, że natura jest zbudowana na asymetrii, na poszczególnych organizmach. Ale jest też taki kanał na Insta, Lasometria. To są takie symetryczne, lustrzane odbicia starych zdjęć starych drzew. I to wygląda jak takie duchy lasu.
Warsztaty leśne to też nauka medytacji, nauka oddychania i łączenia się z naturą przez zmysły. Możemy w lesie słuchać dźwięków lasu. Możemy wąchać sosnowe szyszki. Możemy patrzeć na kolorowe liście albo jeść jeżyny. W ten sposób angażujemy nasze zmysły. Wyłączamy mózg, który nie musi wariować i szukać nam zajęć. Możemy pójść na spacer z uważnością, trochę tak jak w technice mindfulness. Albo możemy po prostu oddychać, skupić się na swoim oddechu, na tym, co widzimy, na krokach, które mamy przed sobą. Możemy przytulić się do drzewa. Możemy pójść na spacer z misją tego, żeby dostrzegać sezonowość. Żeby patrzeć, że późnym latem mamy jeżyny i grzyby, że na wiosnę są kwiaty, ale drzewa są jeszcze bez liści, że jesienią mamy piękne, kolorowe liście, że zimą jest śnieg. Możemy po prostu być w ciszy, dbać o swoją energię życiową, nie podejmować żadnych niepotrzebnych ruchów. Ale możemy też być w ruchu. Przecież las to spacerowanie, możemy zrobić sobie nordic walking albo trening. Albo możemy leżeć na hamaku. Co się robi w ośrodku terapii leśnych? Kiedy wraca się z takiego spaceru, gdzie obserwowało się drzewa, mamy wykład. I to jest taka część dla osób, które nie czują się zbyt pewnie w lesie i nie wiedzą same, co mają w nim robić. Jest oczywiście degustacja różnych herbatek z ziół leśnych i ognisko z kiełbaskami, bo po takim całym dniu w lesie to apetyt się bardzo zaostrza. Najciekawsza część, moim zdaniem, to jest ten uważny spacer w lesie, czyli ten początek. Ten spacer jest wolny, w tempie 3-4 km na godzinę, czyli nie chodzi o to, żeby się zmęczyć, tylko bardziej, żeby patrzeć, co nas otacza, gdzie jesteśmy. To takie mindfulness, uważne chodzenie. Przewodnik pokazuje w czasie tego spaceru coś, co nazywa zaciekawieniami. Zaciekawienia są takie ciekawostki z życia lasu, czyli różne ciekawe miejsca, coś, na co byśmy może sami nie zwrócili uwagi. Pokazuje też ćwiczenia, które można potem samemu robić w lesie, bo nie każdy z lasu umie korzystać. Są osoby, które są w stanie pójść w lesie samemu w nocy do lasu i nie martwiąc się niczym, bo wiedzą, że sobie dadzą radę, że mają telefon, że wrócą. Są osoby, które są w stanie pójść do parku albo lasu blisko swojego domu i zawsze idą tą samą ścieżką, żeby się nie zgubić. Ale są osoby, które naprawdę nie były od kilku lat w lesie, bo usłyszały, że można tam złapać kleszcza i że to jest niebezpieczne, albo nie wiedzą, co tam robić. I te osoby potrzebują takiej struktury. Potrzebują ćwiczeń, które mogą wykonać, gdy pójdą samemu do lasu.
Jeden z ćwiczeń, których nie znałam na pewno, oprócz takich właśnie oczywistych typu otwieranie się na swoje różne zmysły albo uważne chodzenie, więc takim czymś, co by mi, myślę, nie przyszło do głowy tak samej z siebie, gdybym zastanawiała się, co mogę zrobić w lesie, żeby się jakoś odstresować, to było ćwiczenie, które jest nazwane skanowaniem z 360 stopni. Opiera się na ruchach gałek ocznych i najlepsze do tego jest jakaś polana albo krąg drzew. Stajesz w jakimś ładnym miejscu w lesie i wybierasz sobie punkt początkowy. Wyobraź sobie, że stoisz w jakimś kręgu drzew, zaczynasz od konkretnego drzewa i oglądasz to drzewo od góry do dołu. Od jego korzeni, przez pień, przez liście, idziesz do góry, aż patrzysz na niebo. A potem przesuwasz się kawałek dalej, bierzesz sobie za cel kolejne drzewo i znowu ruch gałek ocznych, góra i dół. Więc tak wodzisz po nim wzrokiem góra-dół i tak dalej, aż zatoczysz pełne koło, wrócisz do punktu wyjścia. Podobno takie ćwiczenie, które trwa kilka minut, jest bardzo uspokajające i dobrze robi na układ nerwowy. Chodzi o ten ruch gałek ocznych. Uważny spacer w lesie to nie tylko robienie kroków. To uważne obserwowanie drzew, tego jak wyglądają, jak rosną, ich sympatii i antypatii wobec siebie, tego co rośnie na ziemi, czyli mchu, grzybów, runa leśnego. Na to runo zwracamy uwagę na jesieni, kiedy zbieramy grzyby, ale tak naprawdę to miejsce jest naprawdę fascynujące o każdej porze roku. Można też zdecydować się na obserwowanie nieba i szukanie śladów zwierząt. Zauważenie odgłosów lasu, ale też świadomość tego, gdzie jesteśmy i jak się czujemy. Jolanta Sokołowska jest biologiem, więc widzi więcej w lesie, myślę, że trochę więcej niż ja i może więcej nazwać, więcej pokazać. Zwłaszcza, że to jest jej las, gdzie ona chodzi też często. Jest też psychoterapeutką, więc wie, że kontakt z naturą to też detoks emocjonalny i praca z psychiką. Nie trzeba się tego bać. To bardzo racjonalne warsztaty z poziomu ego, więc nie ma strachu i do tego z dobrym przewodnikiem, który jednocześnie jest biologiem, czyli nam opowie o drzewach, ale też jest psychologiem, więc powie nam, co możemy z tego mieć, jeżeli chodzi o naszą właśnie, nie wiem, depresję, radość życia, to czego szukamy. A jaka jest moja własna historia z przyrodą? Jako dziecko spędzałam wakacje na działce. To było jakby dobre miejsce, takie zielone, z różnymi rzeczami, które można było podjadać z krzaczka, ale to nie było jakoś super ekscytujące dla mnie wtedy i potem już nie chciałam tam jeździć. Wolałam spędzić lato w mieście, czyli takie moje ulubione wakacje zawsze było zwiedzenie nowego miasta i spacerowanie.
Przez wiele lat mi to wystarczało. Ale potem zdałam sobie sprawę, że ja potrzebuję przyrody, potrzebuję lasu. Potrzebuję tego koloru zielonego, niebieskiego nieba, że w naturze najlepiej odpoczywam. W tym samym czasie moja przyjaciółka wyprowadziła się w okolice Świdra i pokazała mi swoje ulubione miejscówki. To wtedy było jezioro Rokola, gdzie można pływać, i plaża przy ujściu Świdra do Wisły, gdzie można sobie siedzieć na piasku i patrzeć na wodę. Zobaczyłam, że jeżeli spędzam zwykle weekend w domu czytając książkę, to równie dobrze mogę po prostu czytać tą samą książkę na kocu w parku albo na plaży nad rzeką. W tej chwili moje takie ulubione miejsce na spacer to jest taka trasa wzdłuż rzeczki Mieni, czyli że przechodzi się po takim starym drzewie, potem idzie się po prostu szlakiem wzdłuż rzeczki, aż dochodzi do starego dębu. Wtedy się wraca tą samą trasą. Kiedyś tam był też taki mostek przez rzekę, ale zmyła go burza, chyba jakoś w lipcu. I nawet nie wiem, czy odbudowali. Muszę się wybrać. A jeszcze wcześniej był lockdown, czyli odkryłam, że jak się chce spotkać z koleżanką, to nie trzeba wcale iść na wino, zwłaszcza, że wszystkie restauracje były zamknięte, ale można po prostu wybrać się razem do lasu. Jeździłam do tego lasu nawet jak to było nielegalne. Pamiętam, że jak był ten najgorszy lockdown, czyli że można było się spotkać tylko w dwie osoby, to jechałam samochodem z dwoma koleżankami, samotrzeć, czyli o jedną osobę za dużo, żeby to było na legalu, i jechałyśmy pochodzić po lesie nad Wisłą w Jabłonnej. Kto by pomyślał, że coś takiego będzie łamaniem prawa. Być może dzięki temu, takiemu dreszczykowi emocji, polubiłam tak bardzo naturę. Albo zawsze ją lubiłam, tylko nie wiedziałam. Czasami myślę, że w poprzednim wcieleniu zajmowałam się wędrowaniem przez jakieś lasy. To dla mnie bardzo znajome uczucie. Jest taki mem o tym, że wszystkie osoby, które normalnie siedziałyby przed komputerem w czasie kwarantanny, odkryły, że najbardziej lubią wędrować skarpą wiślaną. Albo lubią gubić się w lesie i wcale nie siedzieć przy komputerze. Albo chcą urządzać pikniki na różnych dzikich, odludnych łąkach. I że po prostu te wszystkie fitoncydy, żywice i olejki eteryczne, o których się uczymy, że są zdrowymi rzeczami w lesie, to że bez nich to po prostu żyć nie można. Taka jest nasza mentalność. Wystarczy zakazać wstępu do lasu, żeby wizyty w przyrodzie stały się jak najbardziej pożądaną rozrywką. I oby tak zostało. Część miejsc jest sezonowa, czyli najlepiej wygląda w jakiejś konkretnej porze roku. Na przykład jeżeli wrzosowiska, to raczej we wrześniu, a nie w środku zimy. Albo są takie porośnięte makami wiślane klify w Dobrzyniu nad Wisłą, to jest super miejsce w maju. Albo kwitnące jabłonie wiosną. Nieważne gdzie mieszkasz, na pewno odkryjesz jakieś super miejsce na wyciągnięcie ręki.
Moja książka ma coś, co nazywa się mini piknikiem, czyli po prostu bierze książkę, bierze koc, ma pół godziny, wychodzi przed dom na trawnik i od razu czuje się lepiej. Pół godziny samochodem i możesz być na jakiejś nadrzecznej plaży, albo w rezerwacie, czy w lesie, albo w jakimś super parku. Nie trzeba od razu jechać do ogrodu japońskiego we Wrocławiu. Chociaż ostatnio tam byłam i naprawdę było super, bo każdy kamień ma zaprojektowane swoje miejsce, żeby było zen. Jest tam nawet taka czapla, etatowa czapla, która łowi rybki w duchu zen. Nie trzeba jechać do jakiejś białowieży, żeby się przytulać do stuletnich dębów. Chociaż też tam byłam ostatnio i naprawdę było świetnie. Po prostu rozejrzyj się. Zapytaj znajomych, gdzie jeżdżą na weekend. Koło twojego domu na pewno są różne super miejsca. Nie trzeba jechać przez całą Polskę. Naprawdę wystarczy coś blisko domu. Bo kąpiel leśna to jest stan umysłu. Możesz ją mieć w dowolnym miejscu. Chodzi o to, żeby się wyciszyć i otworzyć na las. I to jest chyba ta najważniejsza rzecz, której się nauczyłam na warsztatach z kąpieli leśnych. A na koniec będzie pocztówka dźwiękowa. Dziękuję.
Dziękuję za wspólny czas i do usłyszenia w następnym odcinku słuchowiska Kamila objaśnia mi świat. Napisz do mnie, co myślisz, a opis odcinka i linki znajdziesz na ugotowanepozamiatane.pl w zakładce podcast.